Naprawdę słuchasz, kiedy myślisz, ale czy kiedykolwiek się nad tym zastanawiałeś? Czy słuchasz kogoś lub czegoś? Czy to twój głos? A może jest coś głębszego, coś ukrytego, coś, co jednocześnie mówi kłamstwa i prawdy? Zastanów się nad tym. Czym jest ta nieustanna paplanina w twoim umyśle, która opowiada o twojej przeszłości, kwestionuje twoje wybory, odtwarza wspomnienia, a nawet przepowiada przyszłość, która nigdy się nie zmaterializuje? I dlaczego tak silnie cię kontroluje? Jest to fakt, z którego większość ludzi nie zdaje sobie sprawy. Twoje myśli nie są tym, kim jesteś. Głos nie jest tobą. To ty go słyszysz. To ty w milczeniu obserwujesz cały ten hałas. Jednak większość osób spędza swoje życie w sieci mentalnej paplaniny, którą mylą z rzeczywistością, tkwiąc we własnych umysłach. Co jednak, gdybym powiedział ci, że możesz uciec od tej niekończącej się kakofonii? Co jeśli mógłbyś przekroczyć granice, które wyznaczyły ci twoje własne myśli? Wyobraź sobie niekończący się dopływ energii, jasności i spokoju w swoim życiu. Umysł pragnie kontroli. Rozwija się, utrzymując cię zajętym planowaniem, zamartwianiem się, żałowaniem i rozmyślaniem. Dodatkowo życie rozwija się przed tobą, minuta po chwili, podczas gdy ty jesteś uwięziony w jego szponach. Tęsknisz za magią bycia tam, pięknem i ciszą. W tym filmie przyjrzymy się sposobom na uciszenie paplaniny i nawiązanie kontaktu z głębszą stroną siebie. Stroną, która żyje poza twoimi wyobrażeniami, uczuciami i poczuciem kontroli. Dowiesz się, jak uciec od nieustannego hałasu i odkryć poziom spokoju, o którym nigdy nie wiedziałeś, że jest osiągalny. Dlatego proszę, abyś wziął głęboki oddech i na chwilę odłożył wszystko inne na bok. Niech ta chwila będzie początkiem podróży w celu odkrycia prawdziwego ciebie. Ciebie, który cierpliwie czekał za kakofonią przez cały czas. Ponieważ prawda jest taka, że głos w twojej głowie nie jest tobą, a kiedy zdasz sobie z tego sprawę, nigdy nie spojrzysz na swoje życie ani pomysły w tym samym świetle. Przyjrzyjmy się teraz bliżej, czym tak naprawdę jest ten głos i w jaki sposób możesz wreszcie odnaleźć wewnętrzny spokój. Co słyszysz, gdy myślisz sam o sobie? Stałego, zachęcającego mentora czy niespokojną, nieustanną paplaninę? Większość z nas ma wewnętrzny głos, który nigdy nie przestaje mówić, ciągłą narrację, która planuje, krytykuje, powtarza i analizuje. Zaskakująca rzeczywistość jest taka, że ten głos to nie ty. Chwileczkę. Czy nie oznacza to, że różnisz się od głosu, jeśli go słyszysz i widzisz? To ty słuchasz rozmowy, a nie sam głos. Świadomość, że nie jesteś głosem, jest ważnym krokiem w odzyskaniu wewnętrznego spokoju, ponieważ pozwala ci zacząć się od niego oddzielać. Dlaczego jednak głos w ogóle istnieje? Jego intencje niekoniecznie są szkodliwe. Jest to system stworzony, aby cię chronić, pomóc ci zrozumieć świat oraz pomóc ci przewidywać i planować. Jednak w swoich gorliwych próbach ochrony powoduje zaburzenia psychiczne, wywołuje spory, przewiduje problemy i często tworzy obawy, które nigdy się nie materializują. Wyobraź sobie przez chwilę siebie w kinie. Na ekranie widać oszałamiający widok zachodu słońca nad spokojnym oceanem. Jednak ktoś siedzi obok ciebie, nieustannie powtarzając, dlaczego słońce ma taki kolor, zamiast delektować się chwilą. Czy twoim zdaniem będzie padać? Co będzie dalej? Twój wewnętrzny głos to robi. Prowadzi kronikę twojego życia tak bezlitośnie, że nie potrafisz docenić piękna samej obecności. Jak więc uciec? Dostrzeżenie głosu to pierwszy krok. Poświęć teraz chwilę. Jeśli możesz, zamknij oczy. Zwróć uwagę na pomysły, które przechodzą przez twoją głowę. Co oni mówią? Czy oglądają ten film i planują następny ruch? Może nawet kwestionują skuteczność tej praktyki. Po prostu zwróć uwagę na cokolwiek to jest. Obserwuj, jak głos zachowuje się tak, jakby żył samodzielnie. Oto kluczowa świadomość. To nie ty mówisz, to tylko wzorzec, grupa wzorców myślowych. Dystansujesz się od rozmowy, gdy obserwujesz ją obiektywnie. Wolność to właśnie ta przestrzeń. Bez filtra nieustannej mentalnej paplaniny jest to miejsce, w którym możesz doświadczyć życia z pierwszej ręki. Twoja uwaga jest tym, na czym głos się rozwija. Staje się on tym silniejszy, im bardziej wierzysz w jego historię. Jednak gdy tylko obserwujesz go z dystansu, jego siła zaczyna słabnąć. Wcielasz się w rolę publiczności, spokojnie oglądającej występ, a nie aktora pochłoniętego akcją. I pamiętaj, że celem nie jest stłumienie głosu. To niewykonalne. Będzie przepływ myśli. Twoim obowiązkiem jest zrozumienie, że są to tylko pomysły, a nie rzeczywistość. Przypominają chmury przesuwające się po niebie. Ty jesteś niebem, dużym, stałym i nieprzepuszczalnym dla chmur. Uświadomienie sobie, że nie jesteś swoimi myślami, ale raczej świadomością, która leży u ich podstaw, jest kamieniem węgielnym wewnętrznej wolności. Rozwijając tę świadomość, znajdziesz większe poczucie spokoju i jasności niż kiedykolwiek wcześniej. Sprawdźmy teraz, co się dzieje, gdy zastosujesz tę wiedzę do uczuć, które często wywołuje głos. Jak odpuścić przeszłość i naprawdę odpuścić? Puszczanie nie jest oczywiście łatwe. Nawet jeśli pewne emocje mają głębokie korzenie i są związane z bolesnymi wcześniejszymi doświadczeniami, obowiązuje ta sama zasada. Poczuj to uczucie, ale unikaj stawania się nim. Nie pozwól, by cię definiowało, ale obserwuj je. A gdybym ci powiedział, że większość twojego ciężaru emocjonalnego wynika z twojej niezdolności do odpuszczenia wydarzeń, a nie z samych wydarzeń, twoje życie nie musi być definiowane przez nieprzyjemne wspomnienia, nierozwiązany gniew i uporczywe zmartwienia. Jednak tak długo, jak będziesz je utrzymywać, tak długo będą one istnieć. Podobnie jak energia, emocje muszą płynąć i poruszać się. Jednak ta energia zostaje uwięziona, jeśli trzymasz się ich, przeżywasz przeszłość lub walczysz ze swoimi emocjami. Staje się bagażem, który zabierasz ze sobą wszędzie, a im dłużej się go trzymasz, tym cięższy się wydaje. Zastanów się, co się dzieje, gdy ktoś mówi lub robi coś, co cię obraża. Nawet jeśli to doświadczenie trwało tylko kilka minut, twój umysł odtwarza je ponownie i analizuje każdy najmniejszy szczegół. Doświadczasz udręki tak, jakby to ciągle się działo. W rzeczywistości niezdolność do przejścia od tego incydentu jest tym, co powoduje ból. Jednak odpuszczenie polega na uwolnieniu się od czegoś, co cię trzyma, a nie na zapomnieniu lub zachowywaniu się tak, jakby nigdy się to nie wydarzyło. Chodzi o to, by pozwolić uczuciom wypłynąć na powierzchnię, doświadczyć ich, a następnie ustąpić. Jest to prosty, ale znaczący wgląd. Uczucia są ulotne. Podobnie jak fale oceanu, uczucia gniewu, smutku i strachu wznoszą się, osiągają szczyt, a następnie opadają. Zostaniesz jednak wciągnięty pod wodę, jeśli będziesz próbował walczyć z falą, przeciwstawiać się jej lub trzymać się jej kurczowo. Pozwól, że poprowadzę cię przez pewną praktykę. Zastanów się nad kwestią, która cię dręczy, taką jak nieporozumienie, żal, a nawet troska o przyszłość. Obserwuj odczucia w swoim ciele. Czy masz węzeł w jelitach lub ucisk w klatce piersiowej? Pozwól temu odczuciu istnieć, nie osądzając go, ani nie próbując ignorować. Teraz weź głęboki wdech. Wyobraź sobie, że węzeł się rozluźnia, a ucisk ustępuje wraz z oddechem. Powiedz sobie: widzę cię, czuję cię i uwalniam cię. Kontynuuj powolne oddychanie i pozwól uczuciom przejść przez ciebie. To jest moc poddania się. Nie słabość, ale wolność. Robisz miejsce dla swoich emocji, gdy przestajesz z nimi walczyć. Po prostu doświadczasz tego, co tam jest, puszczając narrację, którą opowiada twój umysł. Oczywiście nie zawsze jest łatwo odpuścić. Niektóre uczucia mają głębokie korzenie i są związane z traumatycznymi wydarzeniami z przeszłości. Mimo to obowiązuje ta sama zasada. Obserwuj emocje, nie pozwalając jej cię zdefiniować. Poczuj ją, ale nie stań się nią. Oto dodatkowe ćwiczenie. Powiedz coś w stylu to jest złość lub to jest smutek, gdy doświadczasz silnej emocji. Dystansujesz się od niej, nadając jej nazwę. Pamiętaj, że to tylko emocja, a nie to, kim jesteś. W rzeczywistości życie polega na przezwyciężaniu bólu, a nie unikaniu go. Chodzi o danie sobie pozwolenia na intensywne odczuwanie i pełne doświadczanie rzeczy bez utknięcia w martwym punkcie. Teraz, gdy zacząłeś pozbywać się swojego emocjonalnego ciężaru, przyjrzyjmy się iluzji kontroli, kolejnej przyczynie nieuwagi i zobaczmy, Jak uwolnienie się od niej może cię uwolnić? Każdy chce być odpowiedzialny. Nasze życie, inni i przyszłość są pod naszą kontrolą. Czy czujesz się bezpiecznie? Jakbyś czuł się dobrze, gdybyś mógł poradzić sobie z każdym aspektem? Paradoks polega na tym, że im bardziej chcesz sprawować kontrolę, tym bardziej zaczynasz rozumieć, jak niewielką władzę naprawdę posiadasz. To odkrycie może być wyzwalające, nawet jeśli początkowo może być przerażające. Zastanów się nad tym, jak często skrupulatnie planowałeś coś tylko po to, by pozwolić rzeczom rozwinąć się naturalnie. Być może ćwiczyłeś idealny dialog, ale nie wyszedł, lub miałeś konkretną wizję rozwoju swojej kariery tylko po to, by skończyć w zupełnie innym kierunku. Czy to nie frustrujące? Jednak jest to również nieuniknione. Iluzja kontroli. Życie jest zbyt duże i skomplikowane, by dało się je zamknąć w wyznaczonych przez nas granicach. Chciałbyś, żeby nie padało, ale pogoda się nie zmienia. Masz mentalne skrypty dla innych ludzi, ale oni nie zawsze zachowują się w ten sposób. A co z przyszłością? Bez względu na to, jak bardzo starasz się ją kontrolować lub przewidzieć, stanie się tak, jak się stanie. Co się zatem dzieje, jeśli trzymasz się tego złudzenia kontroli? Znosisz ból, próbujesz kontrolować naturalny przepływ życia, opierając się mu. Zamartwiasz się rzeczami, na które nie masz wpływu. Im mocniej coś chwytasz, tym bardziej się to wyślizguje, podobnie jak wtedy, gdy próbujesz utrzymać wodę w dłoniach. A co gdybyś jednak odpuścił? Co by było, gdybyś poddał się w zaufaniu, a nie w porażce, mając wiarę, że życie jest pod kontrolą, nawet jeśli ty nie jesteś wiara w to, że jesteś w stanie poradzić sobie z każdą sytuacją, nawet jeśli odbiega ona od twojego pierwotnego planu. Przeprowadzę cię przez małe ćwiczenie. Jeśli możesz, zamknij oczy i skup się na czymś, co próbujesz teraz kontrolować. Być może gorączkowo dążysz do uzyskania określonego rezultatu, połączenia lub wyboru określonej drogi. Zwróć uwagę na to, jak czuje się twoje ciało. Czy jest w nim konflikt, strach, uczucie pilności? Teraz weź głęboki oddech i wizualizuj uwolnienie się od potrzeby kontroli podczas wydechu. Wyobraź sobie uwolnienie przedmiotu, który tak mocno trzymałeś, otwierając ręce. Chcę wiedzieć, czy wierzysz, że możliwe jest znalezienie prawdziwej wolności poprzez zaakceptowanie nietrwałości emocji i kontroli? Podziel się swoją wizją w komentarzach, chętnie się nad nią zastanowię. A jeśli ta myśl rezonowała z tobą, zostaw polubienie. To nie tylko pomoże rozszerzyć tę rozmowę, ale także połączy nas w głębszej podróży ku wewnętrznej wolności. Powiedz sobie: Puszczam to, mam wiarę w ten proces. Rezygnacja z kontroli nie oznacza, że przestałeś się troszczyć lub działać. Oznacza to, że pojawiasz się, dajesz z siebie wszystko, a następnie pozwalasz życiu naturalnie się rozwijać. Oznacza to, że przestajesz próbować kontrolować rzeczy, które nie są twoje. Sprawa wygląda następująco. Życie ma swój własny rytm i wiedzę i odkrywasz poczucie spokoju, którego kontrola nie może zapewnić, gdy rezygnujesz z walki i akceptujesz przepływ. Nawet jeśli rzeczy nie idą zgodnie z planem, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że często układają się lepiej niż można było przewidzieć. Pomyśl, że stoisz w rzece. Wyczerpiesz się, jeśli spróbujesz popchnąć wodę w innym kierunku, opierając się prądowi. Jednak będziesz poruszać się z łatwością, jeśli popłyniesz z prądem. Tak samo jest w życiu. Jeśli na to pozwolisz, prąd będzie stale płynął i kierował tobą. Jednak poddanie się wiąże się nie tylko z sytuacją zewnętrzną, ale także ze środowiskiem wewnętrznym. Jak często próbujesz zmusić się do odczuwania w określony sposób, kontrolując swoje myśli lub emocje? A gdyby tak pozwolić im po prostu być? A gdybyś uwierzył, że tak jak wszystko inne, one również przychodzą i odchodzą? Oto motto, według którego możesz żyć. Pozwalam odejść temu, czego nie mogę kontrolować i przejmuję kontrolę nad tym, co mogę. Służy jako przypomnienie, że chociaż masz kontrolę nad swoimi wyborami, działaniami i postawą, życie ostatecznie decyduje o reszcie. Powtarzaj to za każdym razem, gdy poczujesz potrzebę trzymania się mocno, opierania się lub zmuszania. Teraz, gdy masz mniejszą kontrolę nad swoim życiem, przyjrzyjmy się sposobom na bardziej swobodne i uczciwe życie, aby twoje serce i życie mogły osiągnąć swój największy potencjał. Wyobraź sobie życie, w którym czujesz się wolny każdego ranka, z lekkim sercem, spokojnym umysłem i otwartym umysłem na wszystko, co może przynieść dzień. To właśnie oznacza żyć swobodnie. Jednak dla wielu z nas jest to odległy ideał, ponieważ wznieśliśmy wokół siebie bariery z bólu, strachu i potrzeby obrony. Zastanów się nad tym, jak często tłumiłeś swoje emocje w obawie przed krytyką lub unikałeś szans, ponieważ nie chciałeś ponieść porażki. Choć może ci się wydawać, że te mury cię chronią, w rzeczywistości są one dla ciebie pułapką. Blokują przepływ życia, relacje międzyludzkie i cud nowych spotkań. Otwarte życie nie gwarantuje, że nie napotkasz trudności lub nie doznasz krzywdy. Oznacza to, że nie pozwalasz już kontrolować swojego życia przez strach przed tymi rzeczami. Oznacza to, że podjąłeś decyzję o całkowitym zaakceptowaniu życia ze wszystkimi jego niepewnościami i wadami. Zacznijmy od omówienia serca. Najsilniejszym punktem energetycznym w twoim ciele jest serce. Kiedy jest otwarte, czujesz się żywy, połączony i spokojny. Kiedy jest zamknięte, Czujesz się ciężki, samotny i defensywny. Dlaczego więc zamykamy nasze serca? Zwykle wynika to z naszego strachu przed pokazaniem naszego prawdziwego ja, przed byciem skrzywdzonym lub byciem tak postrzeganym. Prawda jest jednak taka, że okazywanie naszej wrażliwości nie jest oznaką słabości. Jest to najbardziej niezafałszowana manifestacja mocy. Życie z otwartym sercem umożliwia prawdziwe połączenie, głębokie odczuwanie i pełne doświadczanie życia. Rzeczywiście jest to niebezpieczne. Jednak jest to również miejsce, w którym można odkryć prawdziwe szczęście i zadowolenie. Poniższe ćwiczenie pomoże Ci zacząć otwierać swoje serce. Pomyśl przez chwilę o osobie, zwierzęciu, miejscu lub po prostu wspomnieniu, które cenisz. Poczuj ciepło, które towarzyszy takim uczuciom. Teraz wyobraź sobie, że to uczucie rozprzestrzenia się na zewnątrz, wypełniając klatkę piersiową. Pozwól, aby to uczucie nasilało się z każdym oddechem, tak jakbyś wypuszczał je w świat. To właśnie potrafi zrobić otwarte serce. A życie w ten sposób, niechronione, ale wolne, staje się tym łatwiejsze, im częściej to robisz. Objęcie teraźniejszości jest kolejnym aspektem otwartego życia. Jak często stajemy się zajęci żałowaniem przeszłości lub martwieniem się o przyszłość. W międzyczasie tracimy życie, które dzieje się właśnie teraz. Życie dzieje się tu i teraz. Aby cieszyć się pięknem, radością i spokojem, które tam są, musisz porzucić mentalne rozpraszacze, które cię odciągają. Oto małe ćwiczenie, które pomoże ci skupić się na tu i teraz. Zatrzymaj się w dowolnym miejscu. Oddychaj głęboko i zwróć uwagę na swoje otoczenie. Obserwować co, czy coś słyszysz, co czujesz? Wykorzystaj wszystkie swoje zmysły. Sprowadź swoje myśli z powrotem do chwili obecnej, gdy zaczną błądzić. Bycie obecnym to technika, która otwiera drzwi do swobodnego życia. Umożliwia postrzeganie życia takim, jakie jest, a nie takim, jakim wyobraża je sobie wyobraźnia. I odkrywasz wolność w tej jasności. Otwarte życie wiąże się jednak z czymś więcej niż tylko relacjami z samym sobą. Ma to również związek z tym, jak odnosisz się do innych ludzi. Jak często ukrywamy własne uczucia i pomysły ze strachu przed niezrozumieniem lub odrzuceniem, a jednak prawdziwe więzi powstają w czasach otwartości i wrażliwości. To jest wyzwanie. Zaangażuj się w radykalną szczerość następnym razem, gdy będziesz przemawiać. Powiedz prawdę o sobie, którą w przeciwnym razie mógłbyś zachować dla siebie. Zwróć uwagę na uczucie szczerego i swobodnego wyrażania siebie. Sposób, w jaki wzmacnia to twoją więź z drugą osobą, może cię zaskoczyć. Mówienie życiu tak to kolejny aspekt swobodnego życia. Zbyt często czekamy na idealną okazję i wycofujemy się ze strachu lub niepewności. Rzeczywistość jest jednak taka, że w życiu rzadko zdarzają się idealne chwile. Musisz je ustanowić, podejmując inicjatywę i mówiąc tak, nawet gdy nie jesteś pewien. Każdego dnia podejmujesz decyzję, by żyć otwarcie. Wiąże się to z całkowitą obecnością, akceptacją wrażliwości i porzuceniem strachu. Nawet jeśli nie zawsze jest to proste, zawsze warto. Teraz, gdy odkryłeś potencjał swobodnego życia, zjednoczmy się, ucząc się, jak osiągnąć prawdziwą wolność. Długotrwałą wolność bez względu na to, co rzuci ci pod nogi życie. Co oznacza bycie prawdziwie wolnym? Czy jest to brak zobowiązań? Czy jest to sposób na uniknięcie wszelkiego cierpienia i trudności? Nie. Prawdziwa wolność oznacza akceptację życia w pełni, a nie ucieczkę od niego. Chodzi o uwolnienie się od wewnętrznych ograniczeń, które powstrzymują cię przed pójściem naprzód, takich jak chęć kontroli, obciążenie emocjonalne i mentalna paplanina. Źródło prawdziwej wolności znajduje się wewnątrz. Traktuj wolność jako coś, co odkrywasz, a nie coś, co osiągasz. Pod warstwami sprzeciwu, niepewności i strachu ona już istnieje. Kiedy puszczasz rzeczy, których nie możesz kontrolować i przestajesz trzymać się rzeczy, które już ci nie służą, w naturalny sposób stajesz się wolny. Zacznijmy od omówienia umysłu. Większość z nas wierzy, że wolność wynika z rozwiązania każdego problemu lub osiągnięcia każdego celu. Jednak czy kiedykolwiek zauważyłeś, że po rozwiązaniu starego problemu zawsze pojawia się nowy? Przypomina to niekończącą się grę. Faktem jest, że dopóki nie nauczysz się cofać i analizować rzeczy, twój umysł zawsze znajdzie coś, na czym możesz się skupić. To jest ćwiczenie. Zatrzymaj się następnym razem, gdy twoje myśli będą ścigać się z planami lub obawami. Nie jestem swoimi myślami, więc weź duży oddech i przypomnij sobie. Obserwuj je, jakby były liśćmi dryfującymi w strumieniu. Nie trzymaj się ich i pozwól im odejść. Chodzi o uwolnienie się od narracji, które umysł konstruuje na temat rzeczywistości, a nie o zaprzeczanie jej. Omówmy teraz emocje. Bycie prawdziwie wolnym nie oznacza utraty emocji. Oznacza to, że emocje już cię nie kontrolują. Chociaż będą się wahać jak fale, emocje nie muszą zabierać cię ze sobą. Rozpoznaj swoje uczucia strachu, rozpaczy lub wściekłości. Powiedz, widzę cię i akceptuję. Następnie zamiast walczyć z nimi lub trzymać się ich, pozwól im przejść przez siebie. Jest to jedno z najsilniejszych spostrzeżeń na temat wolności. Aby być w pokoju, nie musisz, aby wszystko szło po twojej myśli. Kiedy przestaniesz dążyć do doskonałości w życiu, możesz znaleźć wolność nawet pośród chaosu. Wyobraź sobie siebie w środku huraganu.
Mimo że pada deszcz i wyje wiatr, w środku panuje cisza. Ta cisza jest tym, kim naprawdę jesteś. To aspekt ciebie, na który nie mają wpływu wydarzenia zewnętrzne. Rozumiesz, że wolność polega na znalezieniu spokoju w burzy, a nie na jej zatrzymaniu, kiedy możesz odnieść się do tego bezruchu. Jak zatem korzystać z tej wolności na co dzień? Poprzez bycie obecnym i odpuszczanie rzeczy, których nie możesz zmienić, akceptując życie takim, jakie jest, a nie takim, jakim chciałbyś, żeby było, jestem wolny, bez względu na wszystko. To slogan, według którego warto żyć. Służy jako przypomnienie, że twoja wolność nie jest na zewnątrz i powinna być wypowiadana za każdym razem, gdy czujesz się przeciążony, gdy plany się nie udają lub gdy emocje grożą przejęciem kontroli. Prawdziwa wolność oznacza czerpanie z życia pełnymi garściami, bez strachu, bez oporu i bez potrzeby kontroli. Chodzi o to, by żyć każdą chwilą w pełni i mieć wiarę, że wszystko się ułoży. Oddychaj przez chwilę. Pracowaliśmy na ten cel, więc po prostu bądź tutaj, pozwól słowom się uspokoić, a myślom zamilknąć. Świadomość, że posiadasz już wszystko, czego potrzebujesz, nie musisz szukać jasności, spokoju i niezależności. One tylko czekają, aż je znajdziesz. Z tym wzburzonym wewnętrznym głosem przypomnij sobie, od czego zaczęliśmy. Głos ten mógł początkowo wydawać się rządzić, kontrolując każdą twoją myśl, emocję i wybór. Jednak teraz zdajesz sobie sprawę, że głos nie jest tobą. To ty widzisz, słuchasz i decydujesz, ile władzy mu przyznać. Następnie omówiliśmy ciężar bagażu emocjonalnego, w tym smutku, niepokoju i wściekłości, które nosiliśmy zbyt długo. Ponieważ nie powinieneś trzymać się każdej fali, która uderza w ciebie, odpuszczenie oznaczało uznanie tych uczuć, uhonorowanie ich, a następnie pozwolenie im odejść. Bez względu na to, jak silny jest przypływ, powinieneś pozwolić im odejść i mieć wiarę, że pozostaniesz niezłomny. Następnie odkryliśmy złudzenie kontroli, ideę, że możemy wpływać na każdy wynik, zapobiegać każdemu błędowi i chronić się przed nieprzewidywalnością życia. Prawdziwa wolność przyszła wraz z odpuszczeniem, zaufaniem biegowi życia i zrozumieniem, że im mniej walczysz, tym spokojniejszy się stajesz. W końcu zaczęliśmy praktykować sztukę otwartego życia. Koniec z ukrywaniem się, koniec ze ścianami, raczej otwarte serce, które jest gotowe kochać i być kochanym, odważnie i autentycznie przyjmować chwilę życia. Radość istnieje tutaj, tu i teraz, nieskażona i nierafinowana. Co będzie dalej? Co zrobić z całą tą wiedzą?
Rozwiązanie jest proste. Praktyka. To codzienna decyzja, a nie jednorazowa zmiana. Ponieważ wolność nie jest celem, linią mety, którą przekraczasz, ani nagrodą, którą wygrywasz, masz szansę zrobić krok do tyłu i obserwować, puścić to, co ci nie służy, zrzec się kontroli i otworzyć się na nieograniczone możliwości życia w każdej chwili. Wolność to stan bycia, to ciągłe decydowanie się na zaufanie sobie, powrót do siebie i życie w pełni i uczciwie, bez względu na to, co rzuca ci życie. Tak więc, wychodząc z tego filmu, weź jeszcze raz głęboki wdech. Poczuj w sobie spokój, tę część siebie, której nic nie jest w stanie zachwiać. Pamiętaj o niej, podążaj za jej wskazówkami i nigdy nie zapominaj, że twoja wewnętrzna wolność pochodzi z twojego wnętrza, a nie z okoliczności na zewnątrz ciebie. Wolność, która zawsze należała do ciebie, jest teraz twoja. Doceniam to, że wyruszyłeś ze mną w tę podróż, ponieważ oznacza to, że już zacząłeś zastanawiać się nad tym, jak oderwanie się i akceptacja mogą zmienić sposób, w jaki żyjesz. Chciałbym zaprosić Cię do wzmocnienia tego procesu uczenia się. Zostaw polubienie, ponieważ naprawdę pomaga to kanałowi rozwijać się i docierać do większej liczby osób.